Dlatego nie możesz się wytłumaczyć, kimkolwiek jesteś człowieku, który podejmujesz się sądzenia. Osądzając kogoś innego, sam siebie skazujesz, bo czynisz to samo, co potępiasz. A przecież wiemy, że sąd Boga nad tymi, którzy tak postępują, jest sprawiedliwy. Czy uważasz człowieku, który sądzisz postępujących w ten sposób, a sam dopuszczasz się tego samego, że unikniesz sądu Bożego? A może nie doceniasz ogromu Jego dobroci, cierpliwości oraz łagodności i nie rozumiesz, że Boża łagodność prowadzi cię do nawrócenia? Na miarę Twojej zatwardziałości i braku gotowości do przemiany Twojego serca, gromadzisz sobie gniew na dzień gniewu i objawienia się sprawiedliwego sądu Boga, który każdemu odda według Jego uczynków. Tym, którzy wytrwale czyniąc dobro, starają się o życie wieczne, Da chwałę, uznanie i nieśmiertelność, pysznym i nieposłusznym prawdzie, a posłusznym niesprawiedliwości gniew i wzburzenie, bo utrapienie i ucisk dotknie każdego człowieka czyniącego zło: najpierw Żyda, potem Greka. Chwała, cześć i pokój spotka natomiast każdego czyniącego dobro: najpierw Żyda, a potem Greka. Bóg bowiem nie ma względu na osobę. Ci więc, którzy zgrzeszyli nie znając prawa Mojżeszowego, bez prawa także poginą. Ci natomiast, którzy zgrzeszyli znając prawo, zostaną osądzeni przez prawo, ponieważ nie ci, którzy przysługują się prawu, są sprawiedliwi przed Bogiem, ale ci, którzy wypełniają prawo, zostaną uznani za sprawiedliwych. Dlatego, gdy poganie, idąc za naturą, spełniają wymagania prawa, choć prawa nie znają, Sami dla siebie są prawem, okazując w ten sposób, że wymogi prawa zostały wypisane w ich sercach. Świadczy o tym także ich sumienie, czyli myśl na przemian oskarżająca i uniewinniająca. W dniu, w którym Bóg osądzi ukryte czyny ludzi przez Chrystusa Jezusa według mojej Ewangelii. A jeśli ty nazywasz siebie Żydem i swą ufność pokładać w prawie, "Jeżeli się chełpisz Bogiem, poznajesz Jego wolę, a pouczony prawem umiesz rozeznać to, co słuszne, gdy trwasz w przekonaniu, że jesteś przewodnikiem ślepych, światłem dla tych, którzy żyją w ciemności, wychowawcą nierozumnych, nauczycielem dzieci, znajdującym w prawie urzeczywistnienie wiedzy i prawdy. Otóż ty, który nauczasz innych, nie pouczasz siebie samego, ty, który głosisz, nie kradnij, kradniesz." Ty, który mówisz, nie cudzołóż, cudzołożysz. Ty, który brzydzisz się bożkami, okradasz świątynię. Ty, który chełpisz się prawem, znieważasz Boga przez przekraczanie prawa, jak jest napisane, z waszego powodu imię Boga doznaje zniewak wśród pogan. Obrzezanie bez wątpienia jest pożyteczne, ale wtedy, gdy zachowujesz prawo. Jeśli natomiast przekraczasz prawo, Twoje obrzezanie w rzeczywistości jest nieobrzezaniem. Gdyby więc nieobrzezany człowiek wypełniał nakazy prawa, to czy jego nieobrzezanie nie zostanie uznane za obrzezanie? Dlatego człowiek nieobrzezany, wypełniający prawo, będzie sądził ciebie, który, pomimo posiadania zapisanego prawa i obrzezania, przekraczasz prawo. Bo w rzeczywistości nie jest Żaden ten, kto się takim okazuje na zewnątrz. Obrzezanie nie jest tym, co się uwidacznia na ciele. Żydem jest się wewnątrz, a prawdziwym obrzezaniem jest obrzezanie serca według ducha, a nie według litery prawa. Taki człowiek otrzymuje pochwałę od Boga, a nie od ludzi.